Przepraszam, bo panie mają tyle rąk. Podrapały mnie pani na plecach, bo strasznie mnie ciało swędzi.
Nie.
Nie? Bo czytałem, że to jest jakiś objaw nowotworu w ogóle w internecie. Nie wiem, czy panie się zgadzają.
Nie.
Kurde, wszystko mnie tak swędzi, że hej. To nie jest.
Dalej.
Nie pomożecie mi.
Nie.
Ale nowotwór to też na pewno nie jest.
No nie.
Nie, dobra. Cześć. Ojej, jak mnie to wszystko swędzi. Ale mnie wszystko swędzi. <laughs> To nie ma reakcji z tym dziadkiem, kurwa. <laughs> On nie ma reakcji. Czy zawsze reaguje. Kurczę, a mnie wszystko swędzi. Podrapie mnie pani po plecach? Wszystko... Nie no, poważnie, mówię, wszystko mnie swędzi, wie pani? Ogólnie czytałem, że to jest oznaka nowotworu. Zgadza się pani? Co? Kurwa, jakie eleganckie skarpetki po 3 złote. Kurwa, po 5 zł jakie skarpetki kolorowe. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, kiedyś to było. Kurwa, ludzi nie ma w tym też Tesco. O, ho, ho, to są jakieś dwie dziewczyny. O, tutaj są pan. Mi się wydaje, że będą za granicę. Ojej. Za blisko pod swój. Chodź. Kurczę, jak mnie wszystko swędzi. Ojej, jak to swędzi. Te kobiety nagrałaś mnie też? Słyszysz mnie teraz? No to jeszcze kobiety, bo one fajnie zareagowały. Pójdziemy dalej. Ach, jak mnie wszystko swędzi. Jezu, jak mnie to wszystko swędzi. Ojej, Przepraszam. Uciekły, dziewczyny się przestraszyły. Ojej, mnie wszystko swędzi. Kurde, mnie wszystko swędzi. Ojej. Nie no, nie usiedzę. O Jezus, jak mi wszystko swędzi. Boże kochany, jak mi to swędzi. O. Wszystko swędzi, kurczę. Ojeju. Ale mnie noga swędzi. Ojej, o, jak mnie wszystko swędzi. Ojeju, jak mi niedobrze. Jak duszno. O, bo chyba tracę przytomność. O, jak mi duszno. Ojeju. Był alkoholik, jak po Piotrkowskiej pijany latał.
Został tam ten teger?
No jak to nie no? To było w dziejach, było w Łodzi.
Proszę państwa.
Po alkoholu to każdy artysta. Na przykład pani popatrzy, taki jest raper Popek. To narkotyki bierze też artysta. A to na dopalaczach.
O, jak mi duszno. Ojej. O. Ale mam duszności. Ojej. O. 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 Jezus, jak mi duszno. O Jezus, jak mi duszno. O. Dobra, kurwa, na tym kiepem na mnie walą, nie spierdalają. Tfu! Mam kiepa, posmak w mordzie, bez kitu. Boże. Ojej. Ojej. Jak mi duszno. O.
Zadzwonić po pogotowie?
Ale pani, bardzo mi jest duszno.
No ja rozumiem, tylko się pytam, czy zadzwonić po pogotowie.
O. Nie, nie mam ubezpieczenia.
Aha.
O.
Ale w nagłych przypadkach to nie patrzą na ubezpieczenie, wie pan?
Pani, strasznie mi ostatnio jest duszno.
Tak?
Słyszałem, że to są tego, przyczyny nowotworu.
Tak pan mówi.
Pani dzwoni po pogotowie?
Nie.
A, już myślałem, dobra. Bo my robimy prowokację taką.
Co?
Sprawdzamy, czy jak ludzie reagują. No już spadamy, bo taka bez sensu reakcja z tą kobietą. Bohaterami dzisiejszego odcinka było swędzenie oraz duszności. Jebaniutka, kurwa.
Że ją z ulicy nie zabiorą.
Słucham?
Że mówię, że z ulicy ją nie zabiorą.
To na odwyk się nadaje tylko.
No przecież to narkotyki bierze.
Ona tu to stała jej praca to wołanie pieniędzy.
Bez miara. Wołanie pieniędzy, tak.
No ja mówię, że na alkohol nie mam, ona od śmiecia mnie wyzywa.
Tak powiedziała?
Dalej nie będę przeklinał. Tak powiedziała. Jeszcze mi powiedziała, że ją obraziłem.
A pan nie ma jakiś kanał na YouTube?
Ja jaki?
Pan ma jakiś kanał na YouTube?
Nie wiem.
Nie? A czemu pan daje na YouTube?
Bo w tej telewizji nagrywamy.
Ona chodzi z takim bratem, ten, bo to podobno brat jest i on ją leje i asekuruje ją.
A, to też taki.
I zabiera pieniądze jej.
To też taki żulek.
Zna pan też, nie?
No widziałem go.
Widział pan. No właśnie, no. Tak powiedziała śmiecia?
Jebanego.
Tak powiedziała?
A ja spytałem się, dlaczego ona mnie wyzywa, ona powiedziała, że ja ją obraziłem. Jak ja jej powiedziałem, że ja na alkohol nie daję pieniędzy. To jak ja ją obraziłem?
Ja to nie wiem, ale powinni ją normalnie zabrać. Z tej Piotrkowskiej.
No
Postrach Piotrkowski to jest. No nic, przepraszam, bo pani nagrywa czy pana.
Nie, już idę. Bohaterami dzisiejszego odcinka był kaszel oraz no kaszel, kurwa, nie wiem, bo tak jest napisane, mi się zawsze myli te duszności. A wyjebać ci liścia, kurwa, gnoju jebany? Znowu się będziesz miał żyganie, kurwa, na ludzi. Będzie mnie od frajera, kurwa, gnój wyzywał. Frajera będzie wyzywał, kurwa, cwaniaczek jebany. Bohaterami dzisiejszego odcinka było swędzenie oraz duszności. Są to dwa objawy z wielu objawów chłonniaka, czyli nowotworu. Więcej zobaczycie na kanałach chłopaków, czyli Cybermarian, Lukas TV, Bartek USA. Oni zrobili inne objawy, więc tutaj macie karty ich filmów. Miłego oglądania dalszego. Kurwie mnie to aż mi się... Aż mi... Weź na środku. Właśnie takie kurwa pizdeczki mi piszą kurwa o żyganiu na... <laughs> Po komentarzach. Kurwa, że mi powstrzymałem się, żeby mu nie wyjebać liścia bez kitu. Styl zakończenie. Bohaterami dzisiejszego odcinka były swędzenie oraz duszności. Są to dwa z wielu objawów nowotworu chłonniaka. Resztę zobaczycie na kanałach Cybermarian, Lukas TV, Bartek USA. Tutaj są ich filmy, więc zachęcam do dalszego oglądania. A to wszystko z okazji 15 września, czyli Światowego Dnia Nowotworu. W początku polecimy. Bohaterami dzisiejszego odcinka było swędzenie oraz duszności. Są to dwa z wielu objawów. Bohaterami dzisiejszego odcinka było swędzenie oraz duszności. Są to dwa z wielu objawów nowotworu zwanego chłonniakiem. Inne zobaczycie na kanale Cybermarian, Lukas TV oraz Bartek USA. A to wszystko z okazji 15 września, czyli Światowego Dnia Wiedzy o Chłonniakach. Miłego oglądania. Bohaterami dzisiejszego odcinka było swędzenie oraz duszności. Są to dwa z wielu objawów chłonniaka, czyli nowotworu zwanego chłonniakiem. Dobra, jeszcze raz.
Cywilizacja brzozy. Bohaterami dzisiejszego odcinka było swędzenie oraz duszności. Są to dwa z wielu objawów nowotworu zwanego chłonniakiem. Więcej zobaczycie na kanałach Cybermarian, Lukas TV, Bartek USH. A to wszystko z okazji 15 września, czyli Światowego Dnia Wiedzy o Chłonniaku. Zapraszam do dalszego oglądania filmów chłopaków. Cześć!
Wolisz tak bez nóg, twarz, coś?
O, może tak od połowy, no.
No.
Nowy eksperyment. Sprawdzę, jak ludzie będą... <clears throat> Nowy eksperyment. Sprawdzę, jak ludzie będą... <clears throat> Nowy eksperyment. Sprawdzę, jak ludzie będą reagować na sytuację, gdzie strasznie się swędzę oraz mam duszności. Są to dwa z wielu objawów nowotworu zwanego chłonniakiem. Miłego oglądania. Jeszcze raz.
Dlatego wpierdalajcie magnes, kurwa, nie.
Nie, to jest do filmu... Witajcie, nowy eksperyment. Sprawdzę, jak ludzie będą reagować na dwa objawy chłonniaka, czyli nowotworu. Witajcie, nowy eksperyment. Sprawdzę, jak ludzie będą reagować na swędzenie oraz duszności. Są to dwa z wielu objawów nowotworu zwanego chłonniakiem. Miłego oglądania.
Zawsze możesz to sobie uciąć, co to jest chujowe, to nie?
No tak, ale nie lubię takiego cięcia. Wiesz, że mnie to irytuje, jak u innych oglądam. Witajcie, nowy eksperyment. Sprawdzę, jak ludzie będą reagować na dwa z wielu objawów nowotworu chłonniaka, czyli swędzenie oraz duszności. Miłego oglądania.
Szwędzenie.
Swędzenie, no.
Szwędzi cię kutas.